Nadszedł dzień dzisiejszy. Siemaneczko, z tej strony INGENIOUS Kamil. Witajcie dzisiaj już w kolejnym odcinku z naszej serii UEFA Euro 2024, gdzie oczywiście próbujemy coś zrobić tutaj dobrego, jakąś alternatywną rzeczywistość wprowadzić dla naszej reprezentacji, która oczywiście z Euro odpadła. Przed nami spotkanie z Austrią, pierwszy mecz z Holandią. Jeśli go nie widzieliście, to zapraszam Was do poprzedniego odcinka, był naprawdę ciekawy, więc myślę, że warto sobie zobaczyć. Jeśli chodzi o skład, kontuzji doznał oczywiście Szymański, w jego miejsce wskoczył Moder, a na ławce pojawił się Krzysztof Piątek. Uważam, że tutaj Romańczuka nie ma sensu dawać, przynajmniej w tym momencie raczej bardziej ofensywne nastawienie, dlatego właśnie Pistolero. No i możemy sobie jeszcze zobaczyć na start tutaj tabelę, jak to wszystko się prezentuje. Niemcy, Węgry, Chorwacja tutaj bardzo dobrze w przeciwieństwie do rzeczywistości. Anglia, Francja, Holandia, Ukraina tutaj bez porażki, tak jak bez tej kompromitacji 3-0, jak w rzeczywistości. No i czas na dzień meczowy. Zaczynamy to spotkanie. Ja Was oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę, suba z dzwoneczkiem, wbicia na Discorda, link macie w opisie. No a my przechodzimy już do tego spotkania. Chyba że jeszcze jakoś tutaj zmianę byśmy sobie zrobili. Wybierz drużynę, czy nie wybierz drużyny, co ja tutaj mówię, nie wybieramy drużyny. Tylko się zastanawiam, jak tutaj się w tym ea fc, czy da się tutaj w ogóle zmienić skład. Bo tak trochę wydaje mi się, że nie w tym miejscu, co jest, a tu zarząd trójkąt, okej, dobra, bo tego nie widziałem. No, czy chcemy coś zmienić? Może jakoś bardziej ofensywnie, tylko my nie mamy tu jakichś bardzo ciekawych zawodników. Ile ma Skóraś tempa? No mniej niż Frankowski. No za Zalewskiego dzisiaj raczej też nie wejdzie. Masz tutaj Turbo Grosik. Więc wydaje mi się, że zaczniemy sobie tak. Oczywiście zmiany pewnie będą w trakcie gry. No ale tak zaczynamy to spotkanie. No, zostajemy na zawodowcu. Jak widać, pierwsze spotkanie przegrane. Mam nadzieję, że dzisiaj historia jednak potoczy się w Berlinie inaczej. I zaczynamy to wielkie, wielkie spotkanie. Spotkanie, które daje nam jakąś nadzieję. Spotkanie, na którym polegamy. Nasz awans polega, jeśli on istnieć może. Także to jest coś, na co czekaliśmy. Austria niestety bez licencjonowanych strojów. Wygląda to dosyć kiepsko, no ale przynajmniej Polska je ma. Z tej strony wygląda to fajnie. No na razie układ tabeli taki dosyć spodziewany, ale my chcemy trochę porotować. Nie chcemy właśnie takiego układu tabeli. Nasz skład niezmieniony po pierwszym meczu, poza tym Moderem.
wynikającym z urazu. Nie wiem, gdzie w ogóle jakąś informację o Szymańskim mógłbym znaleźć poza mediami, bo też chciałbym wiedzieć, na ile on wylatuje, a tam nie przeglądałem tego. No i tak samo jak ostatnio przejdźmy dalej, już bez oglądania tego. Może przy jakimś następnym rozegraniu turnieju pooglądamy sobie więcej tych powtórek. Na razie mam ochotę grać, także grajmy. Tak jak mówiłem, nie grałem dużo w EA FC, może godzinę, dwie, dlatego też ten zawodowiec, dlatego, no nie wiem, dlatego też moja gra tak może wyglądać, ale jeszcze nie umiem w to grać, dlatego się już na start usprawiedliwię. <laughs> I co, Frankowski ze stratą, ale tak, ze stratą, a ja muszę się trochę skupić, bo jeszcze się nie skupiłem. Tak, Laimer na połowie naszej, czy tam nie, ale i tak odzyskujemy piłkę. Robert Lewandowski. No i piłka na skrzydło. Frankowski. Utrzymujemy się, dobrze. Tutaj oczywiście w tym meczu chcemy się pokazać z jak najlepszej strony. Szymański, Robert Lewandowski. On w rzeczywistości wszedł dopiero w trakcie Buksa gol! 1-0. Tak się zaczyna ten turniej dla nas. Także Buksa też z pierwszą bramką dla reprezentacji Polski. Mamy to, mamy to. 1-0. No oczywiście w rzeczywistości zaczęło się to znacznie gorzej, ale tutaj to nie jest ta rzeczywistość, to jest inna. I my sobie dajemy radę. Piękna bramka, Robert Lewandowski z asystą, a Adam Buksa z bramką. Zaczynamy ten turniej i niech będzie tylko lepiej. No.
Für Polen. Die Nummer 16, Adam Buksa.
A my nie chcemy też ustawać. Myślę, że to też jest ważne, żeby się na tej jednej bramce nie zatrzymać, nie zacząć się murować. Bednarek. Ładnie się utrzymujemy przy piłce. Nie, to Zieliński jest. Zieliński. Oj, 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 faulowany, ale przy piłce się utrzymał. Piotrek Zieliński. Zieliński wchodzi w pole karne, dośrodkowanie na Roberta Lewandowskiego. Ach, ten strzał dobry, ładny, ale niestety wybroniony. I teraz piłka złapana przez Baumgartnera. Czy jakoś tak. Arnautowicz, oj, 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 zatrzymany przez Bednarka. Dawidowicz do Szczęsnego, niestety podanie. No a my tutaj przerzucamy piłkę. No i mamy szansę. Robert Lewandowski ze stratą, niestety ze stratą. No i nic z tego nie jest, nie będzie. Trochę nerwowo na razie, to trzeba przyznać. Nie wyglądamy wcale tak pewnie. Ale Austria jeszcze w zasadzie nic nie pokazała. Natomiast sędzia pokazał im żółtą kartkę. Nikola Zalewski, Dawidowicz, Bednarek.
No i jakby to rozegrać? Tutaj przez środek spróbujemy. Moder, ładnie, bardzo ładnie. I może teraz jakaś sytuacja do Frankowskiego. Frankowski, on na razie dzisiaj bardzo widoczny. Frankowski, dośrodkowanie, Buksa gol, Buksa gol, Buksa gol, 2-0. Reprezentacja Polski po 27 minutach wygrywa 2-0 z Austrią. No i to jest scenariusz, który właśnie chcielibyśmy oglądać. No aczkolwiek no, nie będę przypominał rzeczywistości. Cieszmy się tą rzeczywistością. 2-0, Adam Buksa z dwoma bramkami, jest wspaniale. No i walczymy dalej, walczymy dalej, bo na razie są kłopoty, ale Kiwior świetnie te kłopoty likwiduje. I Dawidowicz, długa piłka do Buksy właśnie. No, na razie rozgrywa kapitalne spotkanie. Buksa, Robert, Zieliński, piłka do Nikoli Zalewskiego. Nikola, może on też coś pokaże. Nikola Zalewski, Nikola Zalewski. To nie było dobre, zły pomysł w ogóle, żeby uderzać. Nie mogę się przełączyć na tego zawodnika, którego chciałem. Oj, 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 Arnautowicz, no i teraz problemy. Wojtek Szczęsny, ich pierwsza sytuacja, ale wybroniona. Wybroniona. Kuba Moder, oj, strata piłki w takim miejscu. Oj, Wojtek Szczęsny, ledwo, ledwo. Na szczęście to wybronił. No i teraz dośrodkowanie. Nic z tego nie ma dla Austrii. Na szczęście, a my już naprawdę mamy wynik bardzo dobry. Wynik, który tylko chciałoby się polepszać. Piotrek Zieliński, piłka do Nikoli, Zieliński, ależ akcja dwójkowa, Zieliński, dośrodkowanie na drugą, Buksa z szansą na hat-tricka, ależ główka, no i rzut rożny. To też jest okazja. W rzeczywistości tak padła nasza bramka z meczu z Holandią, no a tutaj ta bramka nie pada. No i teraz Dawidowicz, w dribbling wchodzi, no i tu niestety spalony, bardzo prosty błąd. No i jest strata, niepotrzebna zupełnie. No i niestety patrząc na to, że tutaj aż tak łatwo idzie z Austriakami, to mam wątpliwości, czy ten zawodowiec to nie jest za nisko, no ale już, tak jak powiedziałem, nie zmienię tego. Moder do Frankowskiego, Frankowski! Ale po co tak? Chyba niepotrzebnie, będzie rzut rożny. No i może teraz się poprawi. Frankowski, dośrodkowanie takie dosyć krótkie, no i teraz Bednarek. Bednarek, uderzenie i broni Pęc, broni Pęc. Pierwsza połowa za nami, pierwsza połowa naprawdę bardzo dobra. Nie ma co tutaj kłamać, bo zagraliśmy fenomenalny mecz, tak jak ja uważam w sumie.
2-0, no to wynik, który się nam nie zdarza za często. Ukraina i Francja już bliskie awansu, trzeba przyznać. No i zobaczmy statystyki. Mamy posiadanie piłki lepsze, mamy więcej strzałów, XG też dużo wyższe. No i to wygląda bardzo dobrze. Tak właśnie powinno. No i jeśli chodzi o oceny, kto tam najlepiej? Adam Buksa, Robert Lewandowski, Zieliński, ale ogólnie wszyscy wyglądają nieźle. U nich raczej wszyscy wyglądają kiepsko. No i się trzymajmy tego, a ja Was zachęcam do zostawienia łapy w górę, suba z dzwoneczkiem, wbicia na Discorda, link macie w opisie i do zostawienia jakiegoś komentarza. Mam nadzieję, że ta seria dobrze się przyjmie. Ja też przy niej lubię zawsze granie w te tryby takie pucharowe, szczególnie licencjonowane, więc naprawdę myślę, że to jest coś fajnego. Teraz oj, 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 ależ była szansa. No ale dajemy sobie radę. Zieliński. Zieliński prowadzi piłkę i świetnie do Nikoli Zalewskiego. Zalewski, Zalewski, to jest okazja dla nas. Zalewski, nie zepsuj tego. I Robert Lewandowski 3-0, nie ma spalonego. Tak jest. To jest coś pięknego, absolutnie. Takie zwycięstwo aż nieprawdopodobne się wydaje. Nasz kapitan z bramką. W rzeczywistości na tego gola czekał trochę dłużej, bo aż do drugiego karnego z Francją, co mam nadzieję, że wszyscy oglądaliście i pamiętacie. A my tutaj dzisiaj już wygrywamy 3-0. No i szczerze mówiąc, jest to wynik, który naprawdę jest już dosyć bezpieczny, jeśli chodzi o w ogóle awans z tej grupy. Czego ja bym się nie spodziewał, że to się uda dokonać, więc to już jest naprawdę super. No i teraz Nikola Zalewski. Nikola Zalewski. Źle, ale utrzyma się jeszcze przy piłce Zalewski. Źle. I teraz Zieliński, jak jeszcze ukąsił. Pęc jednak broni. Frankowski, może tym razem na krótko. Do właśnie Zielińskiego. On pięknie sobie tę piłkę wypuszcza. I teraz Zieliński. Oj, za mocno, niestety za mocno. Tam żadnego rykoszetu nie było, po prostu strzał zdecydowanie niecelny. No a my prowadzimy 3-0. Czy Austria ma jeszcze jakąś nadzieję? To jest dobre pytanie. Zieliński wypuszcza Frankowskiego. Frankowski, ależ teraz wyprzedził zawodnika. No i dośrodkował bardzo słabo. Ale początek był naprawdę fajny.
Mit dabei sein.
Arnautowicz tutaj dobrze sobie radzi niestety z naszym zawodnikiem, a my mamy dziurę w obronie. Kiwior nas ratuje i dobrze. Utrzymujemy się teraz w środku pola. Robert Lewandowski. Robert Lewandowski wypuszcza Zalewskiego. Zalewski, Zalewski, dośrodkowanie płaskie, niestety Buksa tej piłki nie złapał, a to jest, myślę, że czas na zmiany. Zróbmy je. Pierwsza rzecz, którą chciałbym zrobić, to jest za Frankowskiego wpuszczenie Urbańskiego, bo już ten wynik jest naprawdę niezły. No i spróbujemy sobie nim zagrać. Kamil Grosicki to też jest opcja.
Tutaj niech sobie zagra Slisz. No i z przodu za Buksę trochę głupio zdejmować. Lewandowskiego także, no ale może zróbmy to, zaryzykujmy tak jak w rzeczywistości. Niech pojawi się, może dzisiaj Krzysztof Piątek-Świderski grał już w poprzednim meczu. No i takie zmiany spróbujemy sobie zrobić. 65. minuta, wynik jest bezpieczny, się zdaje, także to jest chyba dobra decyzja. A teraz jeszcze Robert Lewandowski. Lewandowski do Zalewskiego, Zalewski, Zalewski wchodzi w pole karne. Zalewski, Buksa, Buksa 4-0, hat-trick. No ależ to było łatwe. Ależ to było łatwe. Adam Buksa 4-0. Coś pięknego. No tutaj już duże, duże odrealnienie nam weszło w tym spotkaniu, ale nie myślmy o tym, cieszmy się wynikiem. No i są zmiany, zmiany pewnie zaskakujące, ale też takie trzeba chyba czasem przeprowadzić. Zobaczmy, czy ten wynik uda się jeszcze poprawić. No 4-0 to pewnie jedno z wyższych w ogóle zwycięstw na Mistrzostwach Europy, więc wiecie, to już z samego takiego punktu widzenia jest to niesamowite, dlatego tym bardziej Was zachęcam do zostawienia łapy w górę, do docenienia tego, pokazania, że Wam ta seria się podoba, a także do napisania komentarza, wbicia na Discorda i zasubskrybowania kanału. A tutaj kolejna okazja. Zieliński niestety nie wygrał tego pojedynku biegowego, czy tam w sumie fizycznego bardziej. Dawidowicz, świetna piłka, świetnie piłka przyjęta, ale teraz niestety kłopoty. Duże kłopoty, duże kłopoty, ale ostatecznie dajemy sobie radę i Wojtek Szczęsny wybija piłkę niecelnie. To też może trochę słabe, ale Slisz przy piłce, no a z tej piłki nic nie zrobił. Dzisiaj te zmiany chciałbym zobaczyć właśnie, czy ci zawodnicy zasługują na jakieś szanse na tym turnieju, tych, których wprowadzamy. Na razie nie wydaje mi się. Każdy zmiennik nic nie pokazał w zasadzie. To takie moje odczucie, no ale jeszcze jest czas. Piątek do Grosickiego i Grosicki, dajmy mu szansę trochę przebiec. Kamil Grosicki, Kamil Grosicki wjeżdża w pole karne. Kamil Grosicki do Urbańskiego, gol! 5-0, 5-0, Urbański z bramką w debiucie na takim turnieju po asyście Grosickiego. Zmiana pokoleniowa niewątpliwie, no ale też trzeba powiedzieć, Austrii nie ma, po prostu Austrii w tym spotkaniu nie ma. Austria po takim meczu powinna się spakować i wyjechać niewątpliwie, jeśli z Polską przegrywa 5-0. No my trochę w rzeczywistości też powinniśmy się spakować po takiej porażce z nimi, tam 3-1, bo to nie wyglądało dobrze. Nie było moim zdaniem tej waleczności.
W tym spotkaniu my dzisiaj jednak pokazujemy coś innego. No i Piątek. Tę piłkę traci, trochę jest za wolny, a był też spalony. Także utrzymujemy się 5-0, mecz się już kończy, ale spróbujmy jeszcze strzelić. Oj, byle to oni nam nie strzelili, bo tego byśmy nie chcieli. Dawidowicz, Bednarek, utrzymanie się już. Piątek, Buksa, Buksa, jeszcze jedna piłka do Zielińskiego, Piotrek Zieliński, Zieliński, mocny strzał, 6-0, 6-0, proszę Państwa, to się dzieje na naszych oczach, dzieje się historia, no i wow, wygląda to naprawdę super, no i naprawdę zachęcam Was do zostawienia łapy w górę, suba z dzwonkiem, bo takie coś naprawdę warto docenić. Bo to, no to jest, szczerze mówiąc, to już jest praktycznie, to jest pewny awans, to jest pewny awans z trzeciego miejsca. A przed nami jeszcze spotkanie oczywiście z Francją, gdzie też będziemy chcieli powalczyć, pokazać, że jednak liczymy się. Po takim meczu zresztą chyba każdy będzie się z nami liczył, bo Austria miała naprawdę świetne eliminacje, no a my mieliśmy świetny mecz z Austrią, bo eliminacji na pewno nie. Jeśli chodzi o ceny, Robert Lewandowski zdychał, ale myślę, że dobrze, że zszedł, ponieważ też warto było zobaczyć tych zmienników. Fajnie to wygląda, jeśli chodzi o Austrię, raczej nie można tak powiedzieć, bramkarz z bardzo niską oceną. W sumie chciałbym zobaczyć, ile nam Wojtek Szczęsny wybronił, który ma też ocenę 7,7. Dwie obrony, no właśnie, tych okazji nie było wiele do bronienia. No a my coś się tutaj zbagowało. Grupa D, czemu mamy 6 punktów, 3 mecze rozegrane w ogóle. Coś tutaj nie zadziałało, o co chodzi? <laughs> No fajnie to by było, taki wynik osiągnąć z meczu z Francją, ale tak oczywiście nie jest. My zajmujemy w tym momencie drugie miejsce, bo to naprawdę to nie było byle zwycięstwo. Francja też wygrała z Holandią, więc Francja ma już awans. Holandia będzie gdzieś tutaj z nami się jeszcze trochę biła o to drugie, trzecie miejsce, ale my mamy już na pewno trzecie miejsce, więc ten awans jest dosyć pewny. Buksa jest wysoko, Cristiano także dwie bramki, Mudryk, wow, ale też turniej, no w rzeczywistości to się nie dzieje. Nie zadziało niestety, albo na szczęście, nie wiem, po prostu się nie zadziało. A w tym odcinku to już będzie tyle. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeśli tak, to nie zapomnijcie, proszę o zostawienie łapki w górę, suba z dzwoneczkiem, wbicie na Discorda, link w opisie. Napiszcie komentarz jakiś ciekawy. No i czekajcie już na spotkanie z Francją. Także to będzie na tyle. Siemano!